Składała się z dwóch części. Na pierwszej części były odpowiedzi i kod kontrolny. Drugą część z takim kodem będzie miał właściciel tej karty. Więc w tej chwili odbędzie się losowanie i my podamy ten numer karty wygrywającej i ucznia, który brał udział w tym quizie, zapraszamy po odbiór nagrody do sekretariatu szkoły. Filmik będzie wstawiony na mediach społecznościowych szkoły. To ja teraz zamykam oczy, mieszam, przekładam, losuję, żeby nie było.
Tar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 a. Bum, tak jest. Teraz.
I mamy kupon z kodem kontrolnym FF007. Zgłoś się. I jest to nagroda główna w dzisiejszym konkursie. Ten oto miś. Zapraszamy właściciela tego kodu po odbiór nagrody do sekretariatu szkoły.
Kochani, kto miał taki kod?